Witam serdecznie, kochani. Nadszedł ten niebywały moment, przynajmniej dla mnie. Przyszła do mnie paczka z Rutusa, który jest naszym sponsorem tytularnym w klubie. No i czas po prostu ją otworzyć i zajrzeć do środka, zobaczyć, co tak naprawdę w tej paczce się znajduje. Także oglądajcie. Paczkę otworzyłem wczoraj, tylko rozcięłem, bo była tam też paczka dla Moniki i dla Andrzeja, czyli dla grupy Bonnie and Clyde Metal Detecting Group. I oni tą paczkę wczoraj otrzymali. Bardzo też dziękuję Ci, Wiola i Jarku, za to. A my zaglądamy teraz do mojej paczuszki. Tu są jakieś podstawki. No i zaczynamy. I oczywiście koszulki Rutusa, żeby nie było. Są koszuleczki rutusowskie. Słuchajcie, co my tu jeszcze mamy? Są oczywiście czapeczki też Rutusa. To jest nowy styl i nowy wygląd tych czapeczek, bo tamte poprzednie były trochę inne, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie fajne są, bardzo mi się podobają. I oczywiście te wszystkie gadżety i te prezenty, które w większości się znajdują tutaj w tej paczce, one oczywiście będą dla Was na prezenty, na konkursy i po prostu do rozdania, bo ja tego wszystkiego sam nie użyję. Wszystko jest właśnie po to, żeby w jakiś sposób zapromować Rutusa. No i przede wszystkim, żeby dać Wam bardzo, bardzo dużo szczęścia. Słuchajcie, zaglądamy dalej. Tu jeszcze nie wiem, co to jest, ale wygląda mi to... Tak, słuchajcie, jest duża torba na wykrywacz rutusowska. Czyli możesz sobie całego Rutusika schować do torby i bezpiecznie go przenieść, żeby na przykład nikt cię nie widział, co ty tam tak naprawdę masz. Torbę odkładam na bok, a w sumie od razu ją spakuję. Spójrzmy dalej, co my tu mamy. Tu jest, widzę, jakaś kolejna torba. Spójrzmy, co to jest za torba. No i takiej torby jeszcze nie widziałem. A, słuchajcie. To jest taki duży worek rutusowski. O, super, tu mogę sobie normalnie przykleić naszywkę. W razie czego, bo ma rzepa. Otwierany jest plecaczek od góry. No i śmiało możesz sobie tam wsadzić całego swojego rutusika, łopatę i podejrzewam, że jeszcze resztę sprzętu ci się tak samo zmieści. Fajny, powiem szczerze, że nie widziałem jeszcze tej torby. Ale to nic, lecimy dalej. Torbę schowamy.
Niech się nie niszczy. No to zajrzyjmy tutaj dalej. Oczywiście ulotki. Czekajcie, ja to otworzę. O, zajrzę do środka. I tu... O, słuchajcie, bardzo dobrze się składa, bo książeczka jest też po angielsku, także są tutaj, widzę, po polsku i po angielsku. I to jest User Finds. Książeczka, która tak naprawdę opisuje nam wszystkie znajdki, te takie cenniejsze, które zostały znalezione właśnie przez Rutusa. I oni sobie właśnie zrobili taką małą kolekcję, którą można tutaj obejrzeć. Naprawdę niesamowite znajdki. Pierwszy raz, powiem szczerze, widzę tą książeczkę, ale na pewno się w nią zagłębię, to wam mogę zagwarantować. Super, cieszę się bardzo. Będzie informacja, żeby pokazać moim anglojęzycznym znajomym. Spójrzmy teraz jeszcze z tej strony, bo tak, a tutaj jest Rutus Discover New Possibilities. Jest taka książeczka opisująca tak naprawdę wszystkie maszyny, o, czyli Altera, Argo i Ultime od Rutusa i opisane są ładnie specyfikacje, także jakby ktoś potrzebował, śmiało pytać, śmiało dawać znać, to wszystko jest dla Was i do Waszego użytku. Także to chowam w tym momencie. Zaglądamy dalej, słuchajcie. Tak, tu są te malutkie takie bagi, pouches one się nazywają. Jest z napisem Rutus oczywiście. Je sobie tutaj z boku na pasek możesz przypiąć i po prostu zbierać swoje co lepsze znajdki, czy woreczek na śmieci, kto jak uważa. Są takie dwa woreczki. Słuchajcie, tu ruszamy jeszcze dalej. Tu jest pełna reklamówka smyczy rutusowskich. Tu są takie duże worki też. W sumie zajrzę do nich, bo nie wiem, co to jest. A, tu jest taki bak. Taki zwykły. Wygląda na to, że jest chyba wodoodporny, bo jest z takiego materiału, który możesz sobie po prostu coś wsadzić, zaciągnąć i masz swój personalny bak. Także fajna sprawa. Wiem, że na pewno wielu z Was raz, że ma Rutusa i będzie cieszyć się z tych niesamowitych nagród. Co my tu jeszcze mamy? Oczywiście, słuchajcie, żeby nie było, będzie teraz czym pisać.
Cała paczuszka rutusowskich długopisików. One się przydadzą, bo ładnie piszą i no fajnie, fajnie jest mieć takie gadżety, powiem szczerze. Także tu są smycze. I co my tutaj jeszcze mamy? A, no i oczywiście od tej strony jest mnóstwo, mnóstwo rutusowskich otwieraczy ze światełkiem. Tak, światełko świeci, żeby nie było widać. I masz tak samo bottle opener. Także naprawdę bardzo fajna sprawa, mnóstwo smyczy, mnóstwo tego. No, słuchajcie, a teraz zapakuję to wszystko z powrotem, co dostałem i wyciągnę tą główną paczuszkę, która tak naprawdę najbardziej mnie interesuje i najbardziej na nią czekałem. Dosyć długo czekałem na to i w końcu ją mam, muszę ci powiedzieć, jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. A nawet wręcz przeciwnie, jestem przeszczęśliwy. Słuchajcie, i tu jest moja główna paczuszka, czyli Rutus Metal Detector. Maszyna dla mnie, której teraz muszę się po prostu nauczyć i lecieć z nią w pole. Także ja nie będę otwierał tego teraz przy was. Ja sobie to spokojnie otworzę, złożę go i jeszcze dzisiaj wyruszam na wyprawę, żeby to sprawdzić i wszelkie informacje z tej wyprawy na pewno usłyszycie jako pierwsi. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich klubowiczów, nieklubowiczów. Bawcie się, a przede wszystkim cieszcie się swoją pasją. Trzymajcie się, miłego dnia.